Hejo, z tej strony MPG4, a to jest ponownie Minecraft Hardcore. I są pewne zmiany tutaj u mnie w bazie, a otóż najbardziej zmienił się magazyn. Zacząłem tutaj trochę bardziej fantazjować, jakoś cały czas kombinuję nad ułożeniem tutaj ogólnie tego pomieszczenia, jak go tutaj zorganizować. Zacząłem również tutaj już pomału segregować rzeczy. Takie chciałem na przykład tutaj zrobić sekcję na jakieś takie bardzo częste bloki, jak właśnie cobblestone, którego mam no już od groma <laughs> przez właśnie kopanie tego magazynu. Sam stone, tylko nie mam dużo, ale jak sobie nałożę na Kill of Silk Touch, to też będę miał jeszcze nawet więcej pewnie niż cobblestone'a potem. Tutaj głównie będzie ziemia, jeszcze dioryt, andezyt, granit i inne ważne rzeczy. O, jeszcze deep slate, cobble deep slate i tak dalej. Tutaj robię drugie piętro i jeszcze się zastanawiam na co, ale dałem sobie na razie miejsce. Jakbym chciał coś jeszcze dorobić tutaj, to na pewno tutaj to zrobię. Pomiędzy tymi filarami drewna będzie gdzieś przejście o tutaj do środka przyszłego pomieszczenia. Tutaj będzie statyw alchemiczny, gdzie będę mógł sobie robić różne potiony i inne rzeczy. Nie wiem, jeszcze się zastanowię. Jeszcze to jest wszystko w fazie projektowania. Do przyszłego odcinka, czy w ogóle do jego finalnej wersji na pewno jeszcze daleko i nie wiem, jak się to jeszcze wszystko może zmienić do tamtej pory. Także na razie takie mam plany. A co chcę teraz robić, ponieważ już pokazałem wam, co się zmieniło. A otóż chciałbym pójść do kopalni, żeby zdobyć parę diamentów, ponieważ chcę w końcu dokończyć swoją diamentową zbroję, a mam tylko 2 diamenty, a żeby ją dokończyć, może kolejne 2, żeby zrobić sobie budki. Potem jeszcze chciałbym więcej zdobyć, ponieważ chcę zrobić jeszcze narzędzia, takie jak miecz, siekiera, łopata, no i potem jeszcze szafę krającą, żeby mógł sobie puszczać płyty, jakie zdobędę. Okej, to jest właśnie dzisiejszy cel. Także idę spać i wyruszę do tamtej kopalni, w której byłem w drugim odcinku i w trzecim tej serii, ponieważ tam jest duża przestrzeń, w której jeszcze nie byłem i jestem po prostu ciekaw, co tam jest. I mam nadzieję, że tam uda mi się znaleźć parę diamentów. Fajnie by było. Także biorę sobie łódkę, jedną z łódek i płynę. Też w poprzednim odcinku pod komentarzami to jest. Serio? To już któryś raz jak na nią natrafiam. A w sumie przydasz się na potkę do oddychania pod wodą.
Kontynuując, to pod poprzednim odcinkiem widziałem, że chcecie, żebym zostawił właśnie te shadery, więc naprawdę fajnie, ponieważ na pewno to urozmaici troszkę rozgrywkę o wiele piękniejsze widoki. Jak to ładnie wygląda. No wiem, że są też lepsze shadery, które ładniej ukazują wschód bądź zachód słońca, ale jak na razie to są moje, można powiedzieć, drugie ulubione shadery, ponieważ moje pierwsze ulubione shadery to są takie, które mi nie pójdą już na komputerze. I mam na myśli Rethinking Voxels, które działają podobnie tak troszkę jak Ray Tracing, tam jest kolorowe światło, czy jak na przykład postawię niebieską latarnię, to latarenkę, czy jakkolwiek to się to nazywa w polskim tłumaczeniu, to ona naprawdę daje niebieskie światło, a nie o takie zwykłe. Więc to naprawdę dobrze wygląda, jak na przykład też postawicie redstone'ową pochodnię, to też ona daje czerwone światło. Czekajcie, czy ja dobrze idę? Tak, dobrze idę. To ona daje czerwone światło, a nie jakieś, wiecie, o takie zwykłe, tylko że słabe. Więc jak może kiedyś nadejdzie pora, żebym miał ulepszyć swoją kartę graficzną, to chętnie się przerzucę. Tak, Empek, bardzo ładnie mówisz po polskiemu. Przerzucę na tamte shadery, ponieważ one są praktycznie takie same jak te, na których obecnie gram, tylko po prostu mówię, że dodają jeszcze kolorowe światło. Oraz takie cienie, jak na przykład tutaj bym postawił pochodnie. To w sumie widzieliście na niektórych moich miniaturkach może, bo używałem właśnie do nich te shadery. Czekajcie, tam muszę teraz iść. Tak na przykład tutaj postawię pochodnie i tutaj na przykład płotek, to ten płotek właśnie rzuca cień na ścianę. Dobrze idę? Tak, dobrze idę. Tutaj i na dół. Ok, jestem w tym miejscu, <laughs> gdzie miałem moje pierwsze pół serduszka. Nie konkretnie w tym, jestem akurat niedaleko. What? A, okej, to jest <laughs> świecące narośla, zarośla, whatever it is. Okej, tu jest to miejsce, gdzie miałem to pół serduszka. O nie! O nie, o nie! Tutaj gdzieś uciekałem przed tymi szkieletami, creeperami, whatever. Cokolwiek, co mnie wtedy goniło. O nie, mam nadzieję, że mi tak światło nie będzie tu prześwitywać. Okej. I tu jest ta część, w której jeszcze nie byłem. O, wygląda tajemniczo, fajnie. Okej, to tam sobie pójdę za niedługo, to ja sobie jeszcze rozświetlę. Muszę uważać, żeby nie spadać właśnie w takie rzeczy, bo jak byłaby duża wysokość, jeszcze bym spadał do lawy. Czekajcie, może sobie tutaj to jabłko przygotuję. Na wypadek właśnie, gdybym spadł do lawy. Jestem głodny, nie mam pełnego zdrowia, to jeszcze sobie dojem, żeby się odregenerować. Wezmę sobie tutaj troszkę tego redstone'a, bo mi go brakuje. Trochę. O, tam widzę pająk. Uuu. On ma jakiś efekt na sobie. Ej, chłopaki! Co to za zgromadzenie? Witam. Okej. Dobra. Pierwsi przeciwnicy tutaj. Teraz tylko pójść znaleźć diamenty.
Okej. Na razie pójdę sobie w tę stronę. O, diamenty! Okej. Fajnie. Czekajcie, wezmę sobie tutaj... A czekajcie, wezmę sobie diamentowy hełm. Bo i tak za niedługo na niego nałożę mending, więc jak nawet mi się troszkę popsuje, to będę mógł sobie go naprawić. Hej, o szkielet. Tam jest was wie. Wow. Troszkę ciemno jest na tych shaderach. Ale... Fuck, fuck. Okej. O, sisz. Tutaj coś musi... Jestem troszkę confused, bo to musiało coś się stać z tym blokiem, żeby zaczął świecić. Coś mnie śledzi. <laughs> Nieważne. Herobrine. Co na pewno. Ty już giń, ponieważ chciałbym już tu sensownie zwiedzać tę jaskinię, zdobyć tam te diamenty, wykopać je. A wy mi w tym przeszkadzacie. Ja tego nie lubię. Okej, tutaj z łopatą na mnie lezie. Porozświetlam tu po prostu, żeby też dla was było lepiej, żebyście mogli cokolwiek widzieć. Te shadery naprawdę mogą... O, jestem ciekaw, czy tam może być starożytne miasto. O, słyszałem pająka. O, kolejny. O, kolejny. Uff, dobra. Tu nic nie ma. O, witaj. Zjem sobie trochę. Fajnie, że mam te krowy, ponieważ mam sensowne źródło jedzenia, które daje mi właśnie dużo steków. Tutaj sobie troszkę zbiorę tego lapisu. Właśnie, tamte diamenty. Chcę zobaczyć, ile tam ich jest. A właśnie, jeszcze teraz mi się przypomniała pewna rzecz, ponieważ tam w pewnym korytarzu, w którym byłem, właśnie w tamtych odcinkach, gdzie pierwszy raz tu przyszedłem, tam właśnie podczas montowania filmu widziałem, że ominąłem geodę, więc tam też się udam. Okej, 3 diamenty są tu w miarę bezpieczne. To sobie je wydobędę fortunką 2. Szkoda, że nie mam trójki, ale to na razie wszystko, co obecnie mam. Jo, 3 diamenty mi teraz wypadły. Wow. 2.
I 1. Dobra. Super. Wow. Nie spodziewałem się, że 3 diamenty mogą wypaść z Fortuny 2. Ok, robię sobie budki. I wiecie co? Pora chyba na upgrade. Ok, to sobie to wyrzucę teraz. Bo jak już mam diamentowy, no to tak już pójdę. Mam mending w bazie do kupienia, więc jak mi się troszkę poniszczy, to sobie naprawię, więc o to nie muszę się martwić. Ok, 8, nie, 4 diamenty. Czekajcie, ile tu mam jeszcze? I 1. No to już nie ma sensu tego mieć w łapie. Sobie wezmę ten. I chodźmy dalej. Okej, wszystko zebrałem ze sobą. Nie wiem, czy tam iść. Czy tam jest coś sensownego? Wiecie co? Pójdę tam po prostu sprawdzić. Wow, wow! Się gość przygotował. W złotej zbroi wszedł na mnie. Ej, to i tak nie wystarczyło, <laughs> hehe. Nie wiem, czy się zapuszczać tam to z tego skalku. To ja pójdę po prostu zobaczyć, co tam jest. Mam nadzieję... Okej. Tylko tu nie wpaść. Co? Znowu w złotej zbroi? What? A, nic tu nie ma ciekawego. O, dostałem coś. Unbreaking. A, podziękuję. Fajnie wyglądają te jaskinie skalkowe. Tu coś jest. O, wiecie co, ja na razie tam nie będę się zapuszczał. Może kiedyś tam przyjdę, jak już się zdespawnują tamte moby. O, czekajcie, to jest złoto się przyda. Wezmę to złoto. A wy nie jesteście dla mnie żadnym przeciwnikiem. Dobra, nieważne. Kto zrozumie, ten zrozumie. Okej. To też się przyda. I pora zobaczyć, co teraz się znajduje w tamtej, <laughs> ponieważ znowu zboczyłem z trasy, z kursu, można... No, kolejny zombie. Okej. Już jest po... Czy to jest to, co mi się wydaje? Wow! Ale ładnie to wygląda. Kolejna opuszczona kopalnia, co się stanie, mam szczęście do nich. Popatrzę, co tam się znajduje. Wiecie co? Może na chwilkę wyłączę te shadery, żeby się tu porozglądać. Czekajcie, nie sprawdziłem, o której zacząłem nagrywać. Dobra, z tego co tak patrzę, to około 15 minut. Dobra, więc zobaczmy, co tu się kryje. O, <laughs> akurat sobie przybliżyłem na diamenty. Okej, tam widzę dalszą część Lush Cave'u. Tam szkielet. Deep Dark, czy jakkolwiek się tam to nazywało. Tam dalsze części kopalni. Okej, to sobie z powrotem włączę shadery.
I pójdę po tamte diamenty, bo się przydadzą. Wiedźma, nie, nie chcę do ciebie się zbliżać. Ryba co do góry popłynęła, what? No nie. No co za wariatka. Muszę uciekać, żeby mnie tam nie zatruła. I czekajcie, gdzie ja widziałem te diamenty? Gdzieś tutaj, tak? Tak, tutaj są, dobra. Mamy diamenty. I jeszcze większa jaskinia. Dobra, w tej kopalni jeszcze mogą być jakieś skrzynki, które będę z chęcią chciał ograbić. Tak, żeby mi się to nie spawnowało w okolicy. Ok, chyba jest w miarę oświetlone. Jeszcze tylko tutaj. No dobra. Teraz ile tutaj jest tych diamentów? Dwa tylko? Ajaj, no to wygląda, że tylko dwa. Dobra, to zobaczmy. I ile miałem poprzednio? 4 czy 5? Ja już nie pamiętam. Ok, ale obecnie mamy 6. No i 8. Ok, fajnie. To 8, to czekajcie, to żeby mieć wszystkie narzędzia. Dobra, kill off mam. Czyli mamy wszystkie narzędzia. Okej, chyba cel zdobyty, co chciałem, ale jakie tu jeszcze się te jaskinie rozpościerają, czy jak to powiedzieć. Że tylko teraz się zastanawiam, gdzie iść. Czy do tej kopalni? Nie, troszkę za dużo ostatnio byłem w kopalni. W sensie... Wow! Tam są diamenty. W sensie mam na myśli, że ile? 3 odcinki pod rząd całkiem niedawno spędziłem w opuszczonej kopalni, więc to chyba starczy jak na razie. Jak tam sensownie zejść? Chyba tędy. Czekaj, tylko żebym... Nie, nie, czekajcie, tu jest ślepy zaułek. Tutaj. Wow, okej. Trzeba patrzeć dokładnie, zbadać teren, zanim się tam wejdzie, bo właśnie takie niespodzianki mogą być. Zapomniałem, że nie mam tarczy i chciałem po prostu tarczą się ochronić. Ajajaj. Dobra, to po prostu będę miał teraz cały czas tarczę w ręce. Coś tu jest ciekawego. Okej, dobra, to teraz mogę tam zejść po te diamenty. O, tędy, tylko gdzie one były? Ej, bo już nie pamiętam. Uj. Don't push luck. Empek, don't push luck. Ej, dosłownie, gdzie one były? To jedzenie w ręce jest zabójcze. Chciałem się ochronić, ale zapomniałem, że jedzenie zajmuje, że jedzenie ma tak jakby pierwszeństwo w użyciu. Jak są dwie rzeczy w ręce, a nie tarcza, a powinno być chyba na odwrót, jak moim zdaniem, ale okej. Pójdę na górę, jeszcze raz spróbuję wypatrzyć tamte diamenty. Okej, one są w tym miejscu. Więc najlepiej będzie, jak zejdę o tamtędy. Wow, cóż to się dzieje? Shadery.
Proszę, nie róbcie mi takich efektów. Czemu mam 16? O, teraz powinno być lepiej. Tak? Zamknie się tam ta dziura. A nie lubię takich... Weźcie, proszę, nie. Zamknijcie te dziury, okej. Tamto... Załatajcie to, co jest? Shadery. No dobra, załatano. Mam nadzieję, że się nie odłata. <laughs> To teraz te diamenty są gdzieś tutaj. Okej, teraz mam tarczę w ręce. To można sobie wybuchać. Spokojnie. Jest, są diamenty. Tylko że pojedyncze? Ile ich jest? A, pojedyncze. Ale nie będę narzekał, ile ich dostanę. Jeden. Mogło być lepiej. O, kolejne diamenty. Wow. Oj. Oj. O nie. Tylko nie ten mały. Ile was tu jest? Halo. Okej, mały. Co ten, co robi piruety? Co jest? Wiecie co? Najpierw tutaj troszkę pobiegam z pochodniami, żeby rozświetlić teren. Dobra. Uff. Okej, one były tutaj. Ile ich jest? Znowu pojedyncze? Tak, pojedyncze. Ile tym razem dostanę? Znowu tylko jeden. Okej. Dobra, to jak na razie tutaj chyba zakończę odcinek, ponieważ pewnie już troszkę trwa. Także gdzieś tutaj się zakopię. Także było safety first. Zrobię sobie tutaj taką małą bazę. Tutaj crafting. Tutaj troszkę drewna sobie zrobię, by zrobić sobie drzwi. O takie. I okej, to chyba wszystko. Mam całą diamentową zbroję, więc osiągnąłem to, co chciałem. Mam kolejne 10 diamentów, czyli reszta narzędzi. W bazie mam mending, więc to kwestia czasu, jak sobie właśnie ten mending nałożę na te wszystkie rzeczy. I wszystko zaczyna się naprawdę bardzo fajnie układać. O, czekajcie, tu jest mała dziura, to już szybko załatam. Dobra, teraz się czuję bezpieczniej. Dobrze, także postawię sobie tu pochodnie i to by byłoby na tyle w tym odcinku. Także dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał jakkolwiek. W następnym odcinku prawdopodobnie będę chciał zobaczyć tamtą opuszczoną kopalnię na górze. Ta jaskinia jest troszkę dla mnie za duża, żebym to wszystko zwiedzał na raz w jakimś tam odcinkach, więc po prostu czasami będę tu wracał i zwiedzał następne części tej kopalni. Także cóż, to byłoby na tyle. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za oglądanie i słyszycie mnie w następnych filmach. Na razie.